Życiem za ojczyznę.
Koła! Marsz! Koła! Na lewo! Marsz!
Odstępowania sztandaru. Od okresu drugiej Rzeczypospolitej przysięga wojskowa jest aktem ślubowania wyrażającym cele i zadania.
Panie ministrze, dowódca uroczystości, podpułkownik Krzyżoszczak, melduje Wyższą Szkołę Oficerską Wojsk Lądowych imienia generała Tadeusza Kościuszki na uroczystym apelu z okazji złożenia przysięgi wojskowej. Czołem żołnierze! Poczet sztandarowy! Marsz, marsz! Przed front szyku! Marsz! Pododdziały składające przysięgę. Marsz, marsz! Trzy kroki na wprost. Marsz! Żołnierze! Wyróżnieni złożeniem przysięgi na sztandar. Do sztandaru! Marsz!
Do! Przysięgi!
Ja, żołnierz Wojska Polskiego.
Ja, żołnierz Wojska Polskiego.
Przysięgam.
Przysięgam.
Służyć wiernie Rzeczypospolitej Polskiej nie szczędzić.
W potrzebie krwi własnej ani życia nie szczędzić.
Tak mi dopomóż Bóg.
Tak mi dopomóż Bóg.
Pan z wami.
I duchem twoim.
Bóg, który powołał was do służby naszej ojczyźnie, niech wam udzieli swego błogosławieństwa, byście mogli godnie wypełniać żołnierskie powołanie.
Amen.
To jest dzień, który zostaje w pamięci na całe życie. Dzień złożenia przysięgi w armii i Polsce. To jest dzień, który oznacza nową służbę dla Rzeczypospolitej. Do tej pory jako obywatele. Teraz jako oficerowie i ludzie, którzy przysięgają w razie czego służyć krwią, nie szczędzić trudu, wysiłku, a nawet życia.
Jestem niezwykle zaszczycony, że mogę wziąć udział w uroczystej przysiędze słuchaczy studium kształconych na potrzeby Wojsk Obrony Terytorialnej. To powstający nowy rodzaj sił zbrojnych, więc jesteście Państwo w grupie pionierów. Tych wybranych jest to z całą pewnością powód do dumy. Polskie wojsko potrzebuje ludzi takich jak Wy.
Ku chwale ojczyzny! Gratuluję syna. Moje gratulacje.
Żołnierska nuta, legiony to ofiarny stos. Legiony to żołnierska buta, legiony to straceńców.
Podchorążowie zaprezentują epizod taktyczny, w którym z wykorzystaniem pojazdów wybuchowych dokonają zatrzymania podejrzanego walki wręcz. Dowódcą wprowadzonego na plac pododdziału jest porucznik Klaudia Kulczycka.
Panie ministrze, dowódca plutonu, porucznik Kulczycka, melduje pluton do pokazu musztry parady. Musztrę wystawiła trzecia kompania szkolna. Salwę honorowe! Przema! Ład! Salve! Bar! Ład! Salve! Bar!
Dowódcą kompanii honorowej jest kapitan Izabela Polańska. Uprzejmie proszę o gorące brawa. Szanowni Państwo, Państwo najbliżsi poświęcili wiele czasu i sił w przygotowanie się do dzisiejszej uroczystości. Do trybuny zbliża się przed Państwem maszeruje sztab batalionu w składzie kapitan Jakub Rutkowski, podporucznik Władysław Jabłoński, starszy chorąży Leszek Polewka. Kolumnę pierwszą prowadzi podporucznik Kamil Wierzbicki. Przed Państwem maszeruje pododdział dowodzony przez sierżanta.
Szkoła Baczność! Pod oddziałami do rejonu zakwaterowania odmaszerować. Szkoła Baczność!